Witam. Dzisiaj sobie zmienimy olej w motocyklu Hondzie C B F pięćset. W takich motocyklach to lubię zmieniać oleje, bo to się robi szybko i bezboleśnie, można powiedzieć, mm, bo nie trzeba ściągać mm, owiewek. A ściąganie owiewek to myślę, że tak z pół godziny trzeba na to poświęcić do godziny. No, co nam będzie potrzebne do wymiany oleju? Przede wszystkim trzeba będzie odkręcić na misce olejowej śrubę spustową. Następnie wykręcić filtr. No, patrzcie, jaki fajny dostęp. Filtr olejowy. Wykręcimy. No i po prostu olej zejdzie stary, zalejemy nowy. Większej filozofii nie ma. Co nam będzie potrzebne do tego? Na pewno nam będzie potrzebny świeży olej, Castrol dziesięć W pięćdziesiąt. Tym zalewam. I filtr olejowy do Hondy C B F pięćset. Jeszcze może się przydać, jak ręką się nie odkręci, to jest klucz specjalny do odkręcania filtra olejowego. To jest korek do wlewu oleju z prawej strony motocykla. On jest taki razem z bagnetem. Ile wchodzi oleju? Podobno serwisant twierdzi, że trzy i pół litra. No ja mam tutaj cztery litry w karnistrze, także zobaczymy, ile wejdzie. No to jak poluzujemy, e, luzujemy może e, filtr olejowy. O, za pomocą klucza. O, teraz to już jest poluzowane, zejdzie. I zaraz zabieramy się za spuszczanie oleju. Tutaj mamy miskę olejową, śruba spustowa jest tu, klucz do niej to jest klucz siedemnaście. O, idzie dobry. I zaraz będziemy odkręcać śrubkę. Śruba popuszczona. Będzie tam się coś podstawić. Ja zawsze podstawiam pod, pod olej, który muszę jak gdyby spuścić, takie denko z Prodige'a. <laughs> Może niektórzy z Was wiedzą, co to Prodige, albo pamiętają. Mogą napisać w komentarzach, co to jest Prodige.
Wykręcamy. No proszę, olej już idzie. Troszkę czarny, widać, że przy, przepracowany w sumie to może przejechanych kilometrów nie miał, ale dwa lata już minęło od wymiany. Zaleca się co pięć tysięcy w tym modelu lub co dwa lata. W międzyczasie zaczniemy wykręcać filtr olejowy. O! Olej już widać, że zleciał, więc zakręcimy korek. Podkładka jest, jest. Teraz odkręcimy filtr olejowy do końca. Z niego też trochę. Stary filtr, a ten olej jeszcze taki bardzo przepracowany nie był. Ma barwę taką różową jeszcze. Dobra, i zakręcimy nowy filtr. Odpakujemy nowy filtr. O, naklejeczka jakaś.
Ten stary był jakiś oryginalny hondowski, a ten jest Hilfro. I firmy Hiflo, Filtro. Mniej więcej tak to wygląda. Ten jest oryginalny hondowski jakiś, bo tu z serwisu Hondy. A ten jakiś inny trochę, no ale zobaczymy, może będzie pasował. Mam więcej dziurek. osiem, ten ma cztery, sześć, ale większe. No. Dobra. Przesmarujemy go trochę olejem, uszczelkę. O właśnie tak. I możemy zakręcać. Możemy zakręcać filtr. Z drugiej strony lepiej. Filtr. Teraz go dokręcimy jeszcze. Filtr jeszcze dokręcimy. Dokręcamy śrubę spustową.
To teraz zalewamy silnik olejem. To jest niepotrzebne. Wlaliśmy olej. Tyle, tyle było z butelki, z karnistra. Ale pogoda, ja pierdzielę. Sprawdzamy na bagnecie, ile jest. Widać, że jest na fulla. Odpalimy. Niech filtr, zaciąg filtr zaciągnie olej i, i dolejemy. Kurde. Ssanie. Zapłon. No jaka masakra. I odpalamy. Przez chwilę będzie czerwona świecić kontrolka oleju, bo musi filtr zaciągnąć olej. O, zaciągnął. Dobra. Sprawdzimy teraz po odpaleniu. No widać, jest na minimum. Więc jeszcze go dolejemy trochę. Dolaliśmy oleju jeszcze. Zobaczmy, jaki stan. No jest na full. Na full. No to więc jeszcze raz odpalimy i tyle oleju weszło z czterech litrów. Mniej więcej trzy litry, trzy i pół.
Zgasimy, zobaczymy, ile oleju. No jest tak akurat norma teraz na środku, między, na tym kratkowanym obszarze. O, czyli gra. To by było na tyle. Tak wymieniamy olej w motocyklu.